Dałem, obejrzyłem sobie materiał story. No pewnie, że obejrzymy, bo wchodzicie na mój kanał, na najlepszy komentarze gamingowe w Polsce. Nieomylne. Analiza! Dlaczego kiedyś dało się grać w piętnastu F P S-ach? Ja wam powiem, to jest bardzo proste. Jeżeli całe życie jeździłeś na rowerze i nie rozumiesz, czym jest motorower bądź samochód, albo byłeś całe życie wychowany na, na podstawie tego, że jeździ się furmanką i wozy mechaniczne nie istnieją, no to nie masz pojęcia, co jest dobre. Więc jak byłeś biednym dzieciakiem wychowanym w postkomunistycznej Polsce, mając ten taki tani, kwadratowy komputerek, na którym stał monitor C R T, piętnaście cali to był twój maksimum, i odpalałeś tego Gothica, który ścinał non-stop, ładował się po kilka minut, no to piętnaście F P S-ów to myślałeś, że tak wyglądają gry, nie? A dopiero potem się dowiedziałeś, że ludzkie oko widzi więcej niż dwadzieścia cztery. No i oglądamy.
Czy zastanawiało Was może, dlaczego kiedyś gracze potrafili przechodzić gry nawet przy piętnastu F P S-ach, a na dzień dzisiejszy jest to co
Ej, a to też generalnie w sumie takie ciekawe pytanie na sam początek. Ktoś z was na przykład do dzisiaj gra w jakichś niskich F P S-ach i zobaczcie, Nvidia to mogłaby być wasza reklama w tym momencie na GeForce Now, no nie? <laughs> Ale nie ma! Nie ma!
najwyżej pokaz slajdów? Bo mnie tak, ba, nawet sam kiedyś tak kończyłem wiele tytułów, a nawet samych wersji demo.
Ja pamiętam, że za dzieciaka generalnie byliśmy biedni i, <laughs> i mieliśmy komputer, słuchajcie, który miał dysk jeden gigabajt. I z uwagi na to, to był rok, nie wiem, dwa tysiące czwarty, może dwa tysiące trzeci? Jakoś chyba tak, no dwa tysiące trzeci, tak mi się wydaje, może drugi, bo jak szedłem do gimnazjum, to później gdzieś tam to był, nie wiem, który dwa tysiące siódmy, to mi matka kupiła kompa faktycznie do nauki, nie? To wtedy w Crysisa grałem przez wakacje, czajcie. Byłem jednym z niewielu kolegów, który mógł odpalić Crysisa. Ale, no to słuchajcie tego. I miałem kompa z bratem na spółę oczywiście. I ten komp miał jeden gigabajt dysk twardy. Z uwagi na co mogliśmy na nim zainstalować dosłownie jedną jakąś nowoczesną grę. I wiecie, jaka to była gra? I do dzisiaj kocham tę grę i dlatego wiem o niej praktycznie wszystko, bo siedziałem w kafejkach internetowych i tylko czytałem stare o niej. Na starym modemie też tylko o niej. To było Diablo dwa, słuchajcie. Wszystko robiłem w tym Diablo dwa, a teraz co najgorsze, jak chciało się zagrać w inną grę, to trzeba było usiąść, skopiować save'y, uważać, żeby się nie pomylić, no bo wtedy byłby wpierdol od brata, jakby usunąć jego Amazonkę. Zainstalować nową grę, pograć w nią, skopiować z niej save'y, odinstalować ją i zainstalować Diablo, no bo wszyscy chcieliśmy grać w Diablo, nie?
Jednak teraz nie wyobrażam sobie grać w ten sposób.
Czajcie to?
Co zatem się zmieniło?
Hejka, ja jestem Kitsune, a dzisiaj porozmawiamy sobie o płynności kiedyś i dziś. Zapraszam! Ważnym aspektem w tym temacie jest oczywiście postęp technologiczny. Odpowiadając na pytanie postawione we wstępie tego filmu, przez dekady w gamingu do dziś zmieniło się naprawdę sporo. Podzespoły komputerowe, grafika, a nawet wyświetlacze. Każdy z tych czynników
Kupiłem dzisiaj Redragony Zeusy bezprzewodowe z kodem rabatowym LUDOS z dwieście trzydzieści na sto sześćdziesiąt pięć. Essa w chuj, nie? Pokaż mi stare inne miejsce, gdzie kupisz bezprzewodowe słuchawki za sto sześćdziesiąt zeta.
miał większy bądź mniejszy wpływ na to, jak postrzegamy płynność w grach. Swoją podróż zaczniemy jednak od starusieńkich konsol. Tak co prawda bardziej w ramach ciekawostki, aczkolwiek również
Ej, dobra, w ramach ciekawostki. Jak myślicie, ile F P S-ów wyświetlało się w nesie? Kontra inne tego typu gierki, jakie miało odświeżanie? Ile byście strzeli? Nawet jak nie wiecie, strzelcie. Ciekawy jestem. pięćdziesiąt, dwadzieścia cztery, trzydzieści, dwadzieścia cztery. Ja też bym strzelał dwadzieścia cztery, ale nie mam pojęcia, nie? Strzeliłbym dwadzieścia cztery tak jest z buta, bo myślałbym, że był taki standard filmowy i że pewnie do tego chcieli dobić, no nie? To, że tych animacji jest raczej mniej, ale teraz pomyślcie, jak lecą pociski w jakiejś takiej kontrze, powoli one się przesuwają na ekranie. Dalibyście temu dwadzieścia cztery F P S-y? No chyba nie. To jest pierwsza myśl, ale drogą dedukcji, mając świadomość tego, jak to leci, to wydaje mi się, że byłoby tego mniej. I wy teraz, część z was pisze szesnaście. I jak byłbym w milionerach, miałbym pytanie za milion, to bym chyba strzelił szesnaście, nie dwadzieścia cztery. Ale ciekawy jestem.
dotyczy to płynności. Niegdyś konsole dzieliły się na wersje regionalne P A L i N T S C. W dużym uproszczeniu płynność gier zależała wtedy od częstotliwości prądu w gniazdku. Jeśli teraz zastanawiacie się, jak częstotliwość prądu ma się do płynności gier, to już spieszę z odpowiedzią.
Co kurwa?
Zjawisko to wywodzi się ze sposobu,
C R T monitor miał sześćdziesiąt... Nie no, C R T monitory bardzo często miały chyba siedemdziesiąt pięć herców.
w jakim projektowane były gry. Niegdyś logika gier była ściśle powiązana z synchronizacją wertykalną, czyli V-synciem. A mówiąc jeszcze prościej, aspekty takie jak na przykład prędkość poruszania się postaci, szybkość przeciwników, szybkość animacji, czy nawet dźwięk, muzyka i timery w grze były zależne od częstotliwości odświeżania ekranu, a ta wynosiła tyle samo, co częstotliwość prądu w gniazdku. W regionach P A L było to pięćdziesiąt herców, gdy w N T S C odświeżanie wynosiło sześćdziesiąt herców. Idąc dalej, oznaczało to w praktyce, że gry w Europie, czyli P A L, były o około siedemnaście procent wolniejsze od swoich wydań amerykańskich N T S C.
Co ty gadasz?
Problem ten istniał aż przez pięć generacji konsol, czyli jeszcze na pierwszym PlayStation był obecny. Szósta generacja była tą przejściową. Co ciekawe, najbardziej pokrzywdzone było PlayStation dwa, gdzie wiele gier w wersji P A L nadal działało w pięćdziesięciu hercach i było wolniejszych od swoich odpowiedników w wersji N T S C.
No, slow-mo się grało. Ale bez kitu, ja to, na, ja to bardziej kojarzę z symulacji, no nie? Te pojęcia.
Jednak z biegiem czasu coraz więcej deweloperów zaczęło implementować opcję wyboru sześćdziesięciu herców.
Warto wspomnieć również, że wiele telewizorów P A L z tej epoki zaczęło natywnie obsługiwać sygnał sześćdziesięciohercowy, co było kluczowe. Następna generacja konsol, czyli era P S trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt, praktycznie wyeliminowała ten problem. Konsole były projektowane z myślą o rynku globalnym i standardem stało się wyświetlanie gier w docelowej liczbie klatek. Przykładowo trzydzieści, ale synchronizowano to do sześćdziesięciu herców, aby zapewnić większą płynność. Nowoczesne wtedy telewizory plazmowe, czy też L C D, potrafiły bezproblemowo obsługiwać różne częstotliwości wejściowe, więc różnice regionalne w częstotliwości stawały się mniej istotne.
Xbox trzysta sześćdziesiąt. Mieliście starego Xboxa?
Jest to też czas przejścia na rozdzielczości H D i cyfrowe wyjścia wideo. Przykładowo H D M I, komponent. Oznaczało to, że stary sposób kodowania sygnału P A L N T S C dla telewizorów analogowych stał się przestarzały i odszedł do lamusa razem z kultowymi telewizorami, tudzież monitorami z dupą. Co akurat jest dosyć zabawne, bo stare monitory miały dupę, a ty nadal jesteś sam. Hehe! Ale do przodu poszła nie tylko technologia. Zaraz za nią dumnie kroczy grafika, bo jak wiadomo nie od dziś, więcej mocy obliczeniowej to i lepsza grafika. No chyba że akurat zaczęliście swoją przygodę z grami tak mniej więcej w okolicach generacji P S cztery, to wtedy nie. Grafika stoi praktycznie w miejscu, tylko wymagania rosną. Grafika jednak ma spore przełożenie na to, jak postrzegamy płynność. Kiedyś gry miały znacznie prostszą grafikę. Były to często gry dwa D lub wczesne gry trzy D z niską liczbą poligonów, prostymi teksturami i ograniczonymi efektami wizualnymi. Przy takiej grafice niższa płynność była mniej zauważalna, ponieważ sam świat gry był mniej złożony i ruch nie był aż tak szczegółowy. Może dla kogoś będzie to szok, ale kiedyś trawa i liście na drzewach nie tańczyły na wietrze jak pan Żul po tanim winie i trzech harnasiach, tylko raczej były sztywne niczym skała i jak je pan grafik ociosał, tak stały już po wsze czasy. Dzisiaj wiele gier dąży do fotorealizmu. Są bardzo złożone i szczegółowe. Na ekranie po prostu więcej rzeczy się rusza, więc każda utrata płynności bardziej rzuca się w oczy i wytrąca nas z imersji.
A o czym jest materiał? Jak na razie jest czterominutowy wstęp.
Ale wraz z grafiką zmianie uległa także jakość animacji różnych modeli w grze, co również nie jest bez znaczenia. Prościej jest nam zignorować spadek płynności, gdy animacja w grze nie jest szczegółowa, ruch postaci jest drewniany bądź wręcz umowny, a i warto pamiętać, że dawniej same animacje miały zazwyczaj mniejszy klatkaż. Natomiast dzisiaj twórcy chcą jak najbardziej dopieścić szatę graficzną, w tym animację.
Czy mogę prosić o przerwę do toalety? Pewnie, nie ma problemu, stary. Idź, ale szybko, nie? Poczekamy jak chcesz. No jak ktoś jeszcze musi, to teraz dobry ten, dobry czas. Dobra, Urusaki jest, wracamy.
Tutaj już nie ma miejsca na drewno i umowność. Oczekujemy płynnych, dopieszczonych animacji, mowy ciała, emocji zawartych w ruchu. To jest kolejny mini punkt naszego programu. Oczekujemy. Nie tylko technologia pędzi naprzód, nasze oczekiwania również.
Twórcy gier od dawna przesuwają granice w jakości gier, już nawet nie mówiąc o samej grafice, tylko ogólnie. A my gracze przyzwyczajamy się do dobrobytu. Mimo że ostatnio to bardziej mamy lata dymania na siano zamiast lat urodzaju, ale tak czy siak
Ty, ale co jak co, dwa tysiące dwudziesty piąty był dobrym rokiem. Jaki rok był ostatni najgorszy? dwudziesty trzeci? Nie, dwudziesty czwarty chyba był taki bekowy, nie? Mam wrażenie, że ten poprzedni rok był lipny, a teraz? A teraz raczej był dobry rok. Wyszło kilka fajnych gierek.
oczekujemy więcej niż te dwadzieścia lat temu. Jest jednak coś, co sprawia, że możemy poczuć tę filmowość, płynność i wodotryski w grach. Nazywa się to dokładnie monitor. Któż by się spodziewał? Tak się składa, że one też nie stały w miejscu przez ostatnie dekady. Nasze monitory dysponują nieporównywalnie większą liczbą pikseli i są w stanie wyświetlić znacznie więcej klatek na sekundę, a to wiąże się z tym, że każda klatka jest jakby świeższa. To, co widzisz na swoim ekranie, jest bardziej aktualne względem Twoich działań, gdyż sam ekran odświeża się o wiele częściej, co z kolei prowadzi do mniejszego input laga, w wyniku czego gra staje się bardziej responsywna, co w dobie dynamicznych gier jest wysoce pożądane. W końcu chcemy mieć jak największą kontrolę. No właśnie, w dobie dynamicznych gier. Dziś gramy w gry kompetytywne, szybkie, często przez internet, z innymi entuzjastami wirtualnej
A ja wam tylko nie dam znać. Generalnie monitor wam nigdy nie pomoże w tych grach, to wy najprawdopodobniej jesteście chujowi, nie? <laughs> Te rzeczy mają znaczenie, wiecie, przy top jeden do dwa procent graczy, których wy nie jesteście. <laughs> To czy wygracie w dotkę na sześćdziesięciu F P S-ach, czy na trzydziestu, czy na kurwa dwustu czterdziestu, uwierzcie mi, że nie ma żadnego znaczenia, no nie? W C S-ie raczej, raczej w C S-ie będzie miało większe niż w mobach, ale w docie, w lolu, proszę cię, to ci nic nie zmieni, nie? Może gra będzie ładnie wyglądać.
rozrywki i twojej mamusi. Każdy spadek płynności boli trzy razy bardziej, grozi śmiercią, przegraną i w najgorszym scenariuszu srogim wkurwem
No, to nie, to nie jest wina monitora, że z Silvera nie wychodzicie, oj, uwierzcie, nie?
i darciem ryja do monitora. Ech, znam to uczucie. Ale kiedyś królowały inne gatunki gier. Tak gdzieś od późnych lat osiemdziesiątych aż do końca lat dziewięćdziesiątych grało się w przygodówki typu point and click. Lata dziewięćdziesiąte i początek dwutysięcznych to zaś czas gier turowych i innych strategii.
No, to prawda.
Tam niski klatkaż nie powodował chęci zwymiotowania w stronę monitora. Mieliśmy czas pomyśleć, zaplanować, poklikać i czekaliśmy na rezultaty. Ale hej, w końcu działało i dało się grać.
Ale bym pograł w Heroesy, kurwa.
Właśnie o tym należy pamiętać tak jeszcze na koniec. Dla ówczesnych graczy najważniejsze było, że gra w ogóle się uruchamiała i działała. Życie było jakieś prostsze wtedy. Sam pamiętam, jak grałem w demo legendarnego Crysisa, co nie jeden potężny komputer rozłożył na łopatki. Czy był to pokaz? Często
U mnie to było giga ciekawe, akurat z takimi starymi pecetami, bo ja albo miałem kompa, który nie odpalał nic. Jezu, ja pamiętam, jak Warcraft trzy wyszedł i ja miałem tak słabego kompa, że i Warcraft trzy nie chodził, no nie? Ja pierdolę.
I wtedy mój brat miał kupionego na studia lepszego kompa i go przywoził do domu czasami. Jak on go przywoził do domu, to miał tam Warcrafta i ja w Warcrafta napierdalałem stary dzień i noc, no nie? Bo powiedzmy miałem przez weekend tylko kompa. No i chuj, trzeba było speedrunować kampanię stary z Warcrafta przez noc, nie? Jezu.
tak, ale gra nadal cieszyła. Czułem potęgę nanokombinezonu, ścinałem palmy karabinem maszynowym. Eh, to były czasy. Pamiętajcie też, że kiedyś nie było miliona darmowych gier lub indyków na Steamie. Grało się w to, co było pod ręką. Gry z kiosku za dyszkę, gry z gazetek, ktoś pożyczył płytę do przegrania.
Aha.
Nie było miliona alternatyw <laughs> na wyciągnięcie ręki. Graliśmy w to, co było, a drugorzędną kwestią było to, jak działało. Najważniejsze, że w ogóle jakkolwiek działało. I tak długo jak grę dało się ukończyć, to siedzieliśmy przy swoich komputerkach. Podsumowując, zmieniło się tak w zasadzie wszystko. Od sprzętu, poprzez gry, a nawet graczy.
Shadow Warrior tam na ekranie? Chyba tak, nie?
Omijając problemy z prądem w gniazdkach, który dyktował płynność starych gier, każda z tych zmian mniej lub bardziej wpłynęła na to, jak postrzegamy płynność dzisiaj. A wy co o tym wszystkim myślicie? Zgadzacie się? A może jest coś, czego nie wziąłem pod uwagę? Komentarze są dla was, a ja z wielką chęcią na nie odpowiem i wejdę w polemikę.
Komputerek z biblioteki.
Już na samiusieńki koniec chciałbym tylko przypomnieć, iż akcja pierwszego Crysisa miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym roku.
Duke czy Duke Nukem to był?
Ja się pytam, gdzie do k*** są te zajebiste nanokombinezony? <clears throat> No, no to cześć, do następnego. Arka!
Co ty gadasz, że stary Crysis był w dwa tysiące dwudziestym roku?